Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj ze mną jest także...
Sztyx! Dzień dobry bardzo.
Tak, nie wiem, po co my się w ogóle przedstawiamy, skoro nas widać w kamerce. To jest takie, no czy, no tak, wiem, wypada, ale no nie musimy się przedstawiać chyba.
To co? A jak idziesz do kolesia i podajesz mu rękę, cześć.
No. Jak mnie zna, to nie mówię mu, jak mam na imię, wiesz? No mówię cześć tylko.
<laughs> A, a jak ktoś nas nie zna?
A kurczę, faktycznie. To jeśli nas nie znasz, to ja jestem Wilku, a to jest tak.
No. <laughs> A jestem Sztyx. Siema.
Dzisiaj, słuchajcie, rozpoczynamy nowy rozdział. Wow, nowy rozdział.
<laughs> Isla albo Isla de Muerta.
Ayla.
Nie wiem, jak to się czyta.
W sumie też nie wiem, ale ja bym przeczytał to Isla de Muerta.
To jest po hiszpańsku bardziej chyba, nie? Isla de Muerta.
Tak, czyli Wyspa Śmierci, czy coś takiego.
No jakoś tak. I tam na Wyspie Śmierci jest właśnie złoto przeklęte. Złoto Corteza.
A jest śmierć na Wyspie Śmierci?
Będzie, jak się okaże w odcinku.
Tak, dowiecie się w odcinku, o co tu chodzi. A rozpoczynamy kolejną misję, no, która powinna być dość ciekawa, tak mi się wydaje.
Oby tak było.
To nie wiesz, jak wygląda ta misja.
A po co wracamy na tą wyspę?
No po co?
A no wracamy dlatego, że piraci zostali przeklęci i chcą tą klątwę z siebie zdjąć. A żeby to zrobić, muszą oddać wszystkie żetony. Żetony. Monety.
No ja tak byś, nie wiem, grał w, w kasynie.
No to wyglądają jak żetony, talizmany.
O, oddać ci wszystkie żetony.
Wszystko jest. <laughs> Wszystkie monety muszą zwrócić i złożyć ofiarę z krwi.
Tak to było.
No, Jacka oczywiście nie
osiemset osiemdziesiąt dwa, dwie monety.
<laughs> Przeczytam na Wikipedii zna.
Monety. Tak. Jak było napisane, nie kłamią.
Tą jedną liczbę zapamiętał.
Na pewno nie kłamią.
Oh, Elizabeth.
O.
Jack oczywiście samemu Komodorowi obiecał, że ten uda się na ląd, wyprowadzi piratów na zewnątrz tej jaskini, ażeby ci mogli ich od razu ostrzelać i zająć czarną perłę, a Norrington będzie słynął jako pogromca, no właśnie, piratów z czarnej perły, którzy wtedy mieli dosyć nieprzyjemną sławę.
Cwaniacko to zrobili.
Oczywiście jak to cwany Jack, to troszkę się tu wszystko pozmienia, pokomplikuje i, i koniec końców wyjdzie tak, że <laughs> no to wcale, to wcale Norrington nie zostanie.
Wszystkich porobi.
I piraci, i piraci zostaną porobieni i, i wszyscy inni dookoła też zostaną porobieni.
Znaczy no, ja powiedziałem cwaniacko, bo już wiedziałem, jak to się skończy.
Tylko szkoda, że Elizabeth znowu nie ma miecza.
A Elizabeth jakie wdzianko nosi, widzisz?
Dlaczego ona jest w tym wdzianku? Ona nigdy w takim wdzianku nie występowała w filmie, przynajmniej nie kojarzę.
Dobra.
Dosyć sexy wdzianko, ale nie szalejmy.
Chcesz lampę? Dam ci lampę.
Weź sobie miecza wsadź.
Okay. Wsadziłem ci.
Nie mi, se!
Se. No, ale czy ja, jak to ja wejdę?
Mam lampę.
Masz lampę? Ale jak ja wejdę? Bo ja to muszę trzymać. Patrz jak, patrz jak bioderka, ja, jak ramienkami kręci. Ju, ju, ju.
Masz most.
Dobra.
Ej, ale ja teraz nie mam mostu.
<laughs> To ja ci zrobię.
Tak? Dobra, ja sobie jakoś...
A gdzie ty jesteś? A ty pod mostem!
<laughs>
Pod mostem, no, no sztyks, nie? W końcu, więc...
No, no tak. Kto inny mógłby być pod mostem?
Okej, no to ja, to ja puszczę. Dobrze. Latareczkę ci dam. Gdzie wojo, żebyś widziała.
Ej, dlaczego ja tam nie mogę wskoczyć?
Dobra, kompas dla mnie.
No super, a ja to co, pies? Jakie gówno.
I gdzie ja teraz?
A ja muszę tędy, tak?
Ja tu nic nie widzę.
No poczekaj na mnie.
Pieniądze! Ja w twarzy gardę pieniędzy.
No kurde, spadłem!
Nie, ja też! No, serio?
<laughs> Frajer.
Ale tu da się wejść. Nie, czekaj, bo ja gliczę. Ja wykrywam glicze.
Glitch. Dupa jest, ja nie glitch.
No nie wiedziałem, że tam nie mogę spaść. Bo jak jest to zielenie ekran, nie widać.
Nie winę, ojej.
<laughs> Nie mija, ojej.
<laughs> Ojej.
Nie, tutaj nie, tutaj, tutaj jest w miarę okej, ale, ale...
Ej, ogarnąłem! Teraz ty się musisz pojeździć na drugim.
Tak? No, a tak trzeba było zrobić. A, no to okej.
Chyba tak.
Tylko jak ja tu wejdę. <laughs>
No, normalnie. No panie, no normalnie idzie na to wskoczyć.
No tam się nie dało, tam było wyżej. Serio.
Nieprawda.
Wierzcie mi.
Nie.
Tak, wierzcie mi.
Skocz na to. Prawie. No ale teraz skocz.
Skoczyłem.
Ktoś tam dzwoni. To tak udajmy. Tośmy pociągli. <laughs> Jest takie, wiesz.
He, ale wyszło. Kurde, jest.
<laughs>
Bill Gates dzwoni, trzeba było odebrać, nie? Znowu się zawiesiło. O co tu chodzi?
Jak się zawiesiło?
No serio, była zwiszka. Zabili, no zabili mnie. Właśnie, nie wiem czy wiecie, ale od następnego odcinka zaczynamy z po... Aha, już wiem, dobrze, już wiem co mnie zabija.
Co? No, piraci, nie?
No nie.
A co?
To nie tak działa, wiesz jak to działa?
Co?
Ja i co?
Księżycu, nie. Nie jesteś ten.
No na bombę mnie robią?
<laughs> Na bombę cię robię.
Bombę jedną mi dają i co? I ja cię zabiję, kolego, no to ci ja tu było dobrze.
Co ty pieprzysz? Załóż se ten hełmofon, pajacu założę. Jaki fajna jestem. Oje! Łeb mi urwali!
No ale on dwóch zabił na raz. Ja cię zabiję.
No tak, no weź tego homofora zabij, to jest. Dobra, <laughs> homofoba.
Homofoba?
Ojej, patrz jaka to jest brzydka gra, teraz budujemy z kości.
Dobrze. Co mi daje ten hełm?
Nic.
Nic? To po co?
Dos- dosłownie.
Tu coś jest. Latarka. Super. A po co ona jest?
Co?
Wiesz? Latarka.
Ej! Weźcie, weźcie, weź.
Pacia, pacia.
Weź zakręć dyndołkiem.
Ja kręcę. Ja cię kręcę. Co się stało?
No ale gdzie ty leziesz? No ktoś musi zakręcić drugi raz dyndołkiem.
A no tak. Ale to się samo nie odkręci?
Nie.
To słabo kręciłem, już się odkręciło.
<laughs> Ci trzasnę.
No to dwa razy zakręciłeś w takim razie.
No tak.
No to słabo zakręciłeś. Dobra, i ty mi teraz tak zakręcisz, że ja będę miał zakręcony tak, że się wrócę. Czy nie?
Niekoniecznie.
I co ty masz teraz zrobić? To są rury z ciepłą wodą, zgadłem.
Słucham? Róże z ciepłą wodą?
Rury. Nie, ale co ty rozwalałeś tak serio?
<laughs> No nie wiem, no cokolwiek, żeby przejść dalej, no.
No, to logika gry, cokolwiek rozwal, <laughs> przejść dalej.
Czy to istotne, naprawdę cię to interesuje?
Tak, to musiały być rury z ciepłą wodą.
Na, nasi widzowie też pewnie nie mogą spać po nocach.
Dobra, ja, ja odpalam kompas i ty się zamknij.
O, odpal ten kompas, przyda się na coś, masz ważności.
Świeci się, to chyba to, nie?
A czemu nie ma żadnego Lego w średniowieczu?
Ej, bo nie wiem, bo...
Wtedy moglibyśmy sobie miód pitny kupić.
No, to czemu się... Włącz się, włącz się! No nie chcę się... No kurde, co się dzieje się?
A tempak.
No nie włącza się!
No bo nie to, no!
No nie to, no to czemu, no to czemu się świeci na żółto?
No to nie wiem, no to to, no.
To?
Nie to.
Ale no kurde, teraz się podświetliło.
No. No i załącz. No i B. No, no wejdź tu i B, no.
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 No i A, no. Czy tam B, no nie wiem.
No raz się załączyło, ale nic nie klikałem, więc to jest dziwne.
Mateusz.
Poczekaj.
Na co? Moja cierpliwość się już kończy.
No, to nie działa. O, teraz działa.
Ale to nie to szukasz!
No, no.
Nie tego... No nie po to idziesz, no.
No to po co idę?
No po coś innego. Nie po to, co masz iść.
No to tam nie mam iść, gdzie mi prowadzi? No to nie.
Nie, bo to jest coś, po coś innego.
Dobrze. Okej, a później będziesz mówił, no mogłeś iść.
Nie.
Tak będzie.
Dalej szukaj tego diabl- diabelstwa.
No to idź po to, czy nie?
Nie po to! Po to, co tu jest do znalezienia. No.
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 No i po to idź!
No i działa, no i wtedy się nie odpaliło.
No dobra, dobra.
No serio, klikałem B A.
Się nie umie, to się nie robi, nie?
Klikałem B A, tak samo jak teraz.
B A, tak.
Nie no serio, tak samo, to, to...
No, no dobrze, dobrze.
Dobra, ja jestem ciąg, co ty byś mówił?
Jesteś ciotą.
Nie, to ja mówię, jesteś ciotą, jakbyś ty tak robił. A dlaczego tam tego nie wzięliśmy?
Czego?
Tamtego, co mi drugie wskazuje.
Ten trójząb?
wskazuje. To, tego, no, trójzębu. O, ja...
No jak chcesz, to sobie weź, no ale...
Ja tu bierę, tu, tu wsiadam, wsadzam, znaczy się...
Tu bierz, to. Pięknie.
<laughs> Wsiadać to może tam nie będę, bo mnie spali mi tyłeczek, więc... Dobra, tu, tu na, nakieruj.
Ach, a takiej zup- dupeczki to byłoby żal, nie?
Takiej zupeczki byłoby żal, to prawda. Dobry rosołek byłby.
<laughs> Oj tak.
Aż ładnie uśmiechał do nas. Jak szczerzył złote zęby.
Dobrze, że mam. Eee!
Uuu, i tu przetrzymują Willa. Pytał się mnie Sztyksu przed odcinkiem, gdzie jest Will, bo już sam zwątpił, już sam zapomniał.
No dobra, ale jak on się tu znalazł?
Czary mary.
<laughs> No właśnie.
Wyjmuje z kieszeni towary.
Nie, nie, to było trochę inaczej. To było trochę inaczej.
Bo Jack i Elizabeth zostali wypędzeni z Czarnej Perły wtedy na tą bezludną wyspę, a przedtem Will próbował wypertraktować uwolnienie załogi, bezpieczeństwo Elizabeth oraz Jacka w zamian za medalion, którego, w którym był w posiadaniu, ponieważ jak interceptor wybuchł, to on go jeszcze zdążył podpierdzielić i uciec, potem wspiął się na Czarną Perłę i tam z nim pertraktował.
Mhm. A, czy... Tak było w filmie, ale tutaj Interceptor poszedł w pieruny.
Tutaj było...
I się rozpadł na klocki i...
No tutaj interceptor poszedł w pieruny i nie było pokazane, jak Will dostaje się na Czarną Perłę i dlaczego Jack i Elizabeth zostali wygnani.
I... I chyba dwa odcinki temu... Tak, no nie, nie, tego nie było. Z tego...
No właśnie.
A to kto to jest?
Znaczy wygnani, tak?
<laughs> Co to za panna?
A to jest e, Bosmani Ragetti i Pige, Pigetti i Ragetti, jakoś tak.
Nie, ale wracając do tematu, tutaj co pamiętam, dwa odcinki temu dwa odcinki temu Will po prostu wypłynął z tych resztek
O! Ta scena, ten marsz pod wodą, to jest po prostu taka kultowa scena. Jaki resztek?
statku.
Którego?
Interceptora. Czy to był Jack?
Dwa odcinki temu?
Tak.
Jak dwa?
No to jeden. <laughs>
A nie, dwa. Tak to za. <laughs>
No i co mnie?
Tak, bo teraz oczywiście zrealizował się plan Jacka Sparrowa.
Wow.
No, tutaj w międzyczasie wcale nie, do, nie zostanie dziabnięty, bo oczywiście przechytrzył Barbossę i zapierdzielił już manetkę, dzięki czemu jest nieśmiertelny. Ale generalnie tutaj realizuje się plan samego Jacka, który postanowił wygonić piratów w pewien sposób, jednocześnie spełniając obietnicę Komodora, daną Komodorowi.
Ha, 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 ha.
No i tak to, to tutaj w ogóle jest strasznie to wszystko pogmatwane.
No, ja właśnie zauważyłem. Tak, Sztyksu się męczył trochę w Star Warsach, tak jak ja się męczę tutaj, bo filmu oj, nie widziałem od wieku, przyznam się.
Ale to nawet jak się film zobaczy, to za pierwszym razem jest ciężko to wszystko ogarnąć.
No.
Dlaczego to się tak dzieje?
Ci powiem, że, ci powiem, że ja średnio lubię oglądać filmy pod kątem, o, akurat tego typu filmy.
No.
Pod kątem, że o, się będę napalał na fabułę, zobaczmy, co, co tutaj trzeba robić i w ogóle, nie?
No a właśnie ten film taki jest.
Wolę... A, ci powiem, że oglądałem to bez jakby znajomości. A tam się nie da wejść chyba.
Nie, no idzie, no można to oczywiście obejrzeć, po prostu fajna jadka i koniec, nie?
Da się tu wejść?
Nie trzeba się jakoś specjalnie.
Się nie da chyba wejść. Za, za wysoko, no to, to nie umie tak stawiać nóg. No. Uuu, rozpadam.
Dobra.
Dobrze, że jeszcze w tym odcinku nie, nie ten, nie ma mierzenia się na hajsy, bo <laughs> bym przegrał sromotnie. Bo mnie tutaj tyle razy zabili, że to jest nieporozumienie.
Dobra, słuchajcie, jakie jest nasze zadanie? Nasze zadanie to teraz pokonanie Barbossy! Tylko najpierw trzeba się w jakiś sposób do niego dostać, tylko gdzie ten skurczybyk uciekł?
Tak. Ja go z harpunem.
Nie, słuchajcie, zabijać mamy ich tylko w tym, jak gdyby...
Jasnym.
Tak. Bo tylko tutaj zginą tak naprawdę.
Tak. Tak, tak. Tak, tak, z Jarkiem już dziesięć minut chyba tutaj siedzieliśmy kiedyś.
No i dlatego... O, teraz proszę bardzo, mamy kości, możemy tam wejść do góry.
No. Z kości na górę i...
Hopsa, hopsa. I te sprawy.
Jest rolmopsa.
Dawno nie jadłem.
Kurczę też. Jakoś nie było okazji.
Trzeba będzie sobie kupić. Nie było na zagrychę?
No, tak. Oj tak.
Coś ty zrobił, wambrze. Czemu spadłeś?
Nie wiem, a tu muszę być? Tam iść? Chyba nie.
Niekoniecznie.
No właśnie.
Trzęsiemy tą budą.
No.
Teraz z drugiej strony. <laughs> Zapewne.
Idę tam. Ja cię pierdzielnę, ja cię dogonię.
O, Barbossa, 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 Barbossa.
No i pierdzielłem.
I bigo! Chodź tu z łopaty dostaniesz.
Nie, nie, ja tutaj co innego robię. <laughs> Tutaj pieniądze.
Nie ma rywalizacji jeszcze.
Nie, słuchajcie, od następnego odcinka to już tutaj zapowiadamy. Znaczy, nie wiadomo, czy ze Sztyksem, ale prawdopodobnie ze Sztyksem e, rozpoczynamy rywalizację na monety.
Aj, uciekł do góry. Dobra, teraz trzeba z drugiej strony zrobić.
Dobra. Pamiętam, że to było męczące. E, ta misja była dość taka męcząca, trzeba było dużo tutaj biegać.
Nie, dlaczego?
Znaczy, może nie przesadam, że męcząca, ale taka dość jednostajna.
No, trochę trzeba pochodzić, no.
Jednostajnie spowolniona.
Jednostajna. Okej. <laughs> Taka była. Chodź tu, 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 tu do światełka.
Uuu, czyli tych w światełku. No dobrze, dobrze, dobrze.
Bo teraz będziemy musieli tam podrzucić kości, a żeby nam tam, tam... No nie bij ich tu, niech do światełka wejdą.
Dobrze, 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 bo wiem, że oni wtedy wrócą. Zmartwychwstaną niejako.
Po, po prostu nie umarł. <laughs> No ale wrócą.
No nie, bo się rozpadną, ale... No ale no.
No ale w filmie oczywiście się nie rozpadali.
No tak.
Po prostu nie ginęli.
Oj, Will, psujesz nam zabawę.
No Will, przesuń się!
Proszę cię. Nie, chyba za światełkiem, nie?
Tak trochę za, za wcześnie.
Tak, trzeba poczekać. Will the Bill, że tak powiem.
Coś w tym jest.
Akurat w tym momencie, bo tam Will, no...
Nie, nie. Ja i tak go nie lubię.
No,
Teraz się przyda.
no tak. I jako Legolas, i jako tutaj ten Will, Orlando Bloom przeszczela.
Zawsze lubi w cel jakoś tak.
No. Na przykład ty pewnie, ty tak pewnie też masz, nie?
Dzięki.
Że jak na przykład jakiś aktor zagra rolę yy, jakiegoś, jakiejś postaci, to już kojarzysz tę postać z jego mordą, nie?
Uuu. No, no tak bywa. Znaczy, jakbym teraz czytał Władcy Pierścieni, to bym pewnie kojarzył Legolasa jako Orlando Blooma.
I byś se, czytałbyś yy, o Legolasie i tam, no właśnie, jego, jego twarz by ci widziała, byś tam wiedział, byś tam marzył, śnił o nim.
Tak. Tak. Pewnie tak. Marzyłbym sobie o jego dupeczce, tak dokładnie.
Tak.
<laughs> Jeżeli cię to tak ciekawi.
Nie, ale to jest dziwne, bo nawet jak się nie zgadzasz jakby z...
Z wizją.
Nie wiem, jeśli przeczytasz książkę, no i się nie zgadzasz z wizją e, no, no, przedstawienia tej postaci w, w filmie, to i tak ci się kojarzy z tym filmem. To, to jest takie, taka, takie, takie klikasy, nie?
No te filmy są dosyć, wiesz, popularne i widziało się je kilkanaście razy, no to...
Dobra, a teraz tak stwierdził, że ja nie wiem, jak tam wejść.
No chwila, bo ja teraz też właśnie nie wiem.
No, ja tu założyłem ko kościół, e, kościół, <laughs> nie, kościoła nie założyłem, kostium.
Beka, beka, potrzebna beczka.
<laughs> Kostium takiego jakby nietoperza, o Jezu.
O cicho, dawaj tu na środek, tu beczkę będziemy budować.
Zabijają mnie po drodze.
Dawaj ich tu na bekę.
Dobra. No, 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 beka, będzie beka.
Nie pyskuj, bo zaraz ciebie kości.
Właśnie wydaje mi się, że tego z Jarkiem, bo mówiliśmy, no już znowu mnie rozpierdzieli na kawałeczki.
Mnie też.
E, wydaje mi się, że tego właśnie z Jareklesem mówiłem, że, że raz nagrywaliśmy to, nie mogliśmy zrozumieć początkowo. Ej, tam są pieniądze. A, już zniknęły.
Wydaje mi się, że wielu rzeczy nie mogliście <laughs> zrozumieć.
Nie, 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 właśnie nie mogliśmy zrozumieć tego, że trzeba tak naprawdę czekać na te szkielety i wchodzić w te mm, rozjaśnione miejsca, tak?
Aha.
No i, i to nam trochę zajmowało.
No jakbyście widzieli film, to powinniście wiedzieć. Bo tam była scena, kiedy Will i Elizabeth dźgali, dźgali tych, dźgali nieumarłych na szpadę i właśnie wtedy granata im wsadzili w momencie, kiedy byli w tej właśnie takiej świetlistej świetlistym miejscu, kopnęli, żeby się ten, jak gdyby, no, zamknęli.
Jarek wiedział. Niedawno. O Jezu, jak ja nie umiem chodzić. A masz!
Te postacie się zamknęły.
Tam można zejść? Patrz, patrz, ściana blokuje. Normalnie, niewidzialna ściana.
Weź tam bij u góry, u góry jest, u góry jest, chodź.
No ale niewidzialna ściana.
Dobra, Barbossą się zajmij.
Dobrze, już jest nasz.
Jest.
Pięknie. Ale niewidzialna ściana. To było złe.
Nie wiem, jak tu Barbossa umrze, wcale pewnie. Barbossa umarł przez to, że w momencie, kiedy Jack... Znaczy to było tak, że Will odłożył ostatni amulet do skrzyni w momencie, kiedy Jack strzelił z tej kuli, którą otrzymał w momencie, kiedy go wysłali na tą wyspę.
I wtedy wszystkie te uroki, czary związane z...
Eee, urok znikł.
Tak.
Barbossa niestety umarł. Dostał strzał w serce.
Niestety. Niestety.
Niestety, bo potem i tak go trzeba było ożywić. <laughs> Ale spoiler!
Nie miałem potrzeby. No, <laughs> taki lekko.
<laughs> Ale no, to jest stary film, no wątpię, żeby był ktoś, kto go nie widział, no.
Lekko przedwczesny. No ja widziałem, ale nie pamiętam, wiesz. To może więcej tego ludzi jak ja. Uuu, a tu jeszcze będzie.
Uciekamy, a jeszcze żyje, ale to nieprawda, on, on zginął już znacznie, znacznie wcześniej.
Jeszcze będzie, to czekaj. To ja zbiorę monetki, żeby był prawdziwy pirat, no właśnie.
Ale to lepiej uciekaj.
Nie, nie.
Again? <laughs>
<laughs> Czekaj, bo ja, ja chcę, wiesz, do czego doprowadzić?
No przecież to jest nie fair!
Uuu, uuu. Tutaj, uuu, czekaj, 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 to mi się podoba. Nie, to mi się nie podoba.
<laughs>
Jednak nie. Nie, nie. No, o shit, nie, nie, dobra, jednak tak się nie dajemy zabijać.
Oh fuck.
A jednak. Nie, na dół, na dół, na dół, chłopie, ty idź na dół, na dół, nie chcę cię.
No przecież idę na dół.
No ale ja. <laughs> Na dół, bo tam jest pieniądz.
No nie, no co ja robię?
O, jest, pieniądz zebrał, dobrze. <laughs>
Ciężko na takim podzielonym.
To tu jakoś mia... jakieś wywody miałeś do tego alkoholu, prawda?
Dzisiaj? Ale nie teraz.
Nie dziś, no w którymś odcinku.
No mia miewałem, nie miałem, prawda?
O Jezu, tam się wali.
Chodź, bo tutaj rzucamy się ziemniakami. <laughs> Ale zabawa.
O nie! Nie!
Ej, no małpa mnie atakuje, jesteś tu potrzebny.
Nie!
<laughs> Nie! Nie, ja chcę wrócić, nie!
Może tak dzisiaj zaczniemy tę rywalizację na pieniążki.
Nie! O, jest, jest, dobra, jest.
O, aż...
<laughs> Co jest? No panie, no co to ma być? Ale brak profe... Co ty się... O, o dwudziestej się budzisz ponad?
Oszukistwo.
Bij Barbossę!
Dobra, ale co my teraz musimy zrobić? O!
No rzucaj go ziemniakiem! Rzuć go pyrol. <laughs> Dalej! Dobra, pięknie.
Yeah!
Teraz jeszcze tak cztery razy.
Dobra, już pamiętam, czyli ja go rzucę pyrą, ale niech się raz zabiją.
Tak, a ja go biję. No dobra, teraz...
No i czekaj, bo mnie zabiją.
No dobrze, bo to się trzeba tak zmieniać.
Dobra. A to jest fajne, to fajnie wymyśli.
I teraz mnie zaatakuje małpa.
Tu jest współpraca, ja to czuję. Oj, a z...
No rzucaj, ty jesteś Willem.
we mnie jabzem rzuca. No co za...
Okej. Teraz ciebie zaatakuje pewnie. Dobra, tak jak myślałem.
Dobra, to ja się zamienię.
Ciach.
Mój niecny plan zrealizuje.
Teraz mnie zaatakuje, ja się na Willa od razu zmienię.
Nie, nie!
<laughs> Już się moczy portki.
Nie chcę pływać! Zabije mnie! Nie!
Dobra. Barbossa zginął.
Tak. O to chodziło, ale ja chciałem cię przechytrzyć i zdobyć więcej punktów niż ty, ale nie, nie, jeszcze się nie bawimy.
Ahoj, kapitan.
Od następnego odcinka.
Dobrze.
Ale fajnie, końcóweczka mi się podobała. Ja, ja lubię, jak jednak jest współpraca. Znaczy, nie lubię współpracować, ale fajnie, jak dają taką możliwość.
No tak.
I tak przechytrzyliśmy tego cwaniaczka.
I tak oto wracamy na statek Komodora. <laughs> Gdzie Jack zostanie aresztowany.
Jak zwykle.
Tak to się zakończy. A dlaczego nie ma tutaj czarnej perły i kompanów? Bo oczywiście czarna perła już w tym momencie jest Jacka. Tam jego załoga się wdarła i przejęła ją. Niestety czarnej perły nie ma, ponieważ kodeks mówi, że jak kogoś nie ma, to nie oglądamy się do niego. Po prostu pojechali, popłynęli w, w piździelec za przeproszeniem.
Czyli honorowi byli panowie piraci i zostawili Jacka Sparrowa, a my zostawiamy póki co pierwszą część.
Ale tutaj, tutaj chyba musisz kliknąć kontynuuj opowieść, bo tutaj się jeszcze coś pojawi, wiesz.
A, taki końcowy filmik, który, który powie nam o tym, jak się skończył film.
No, tak mi się wydaje. No, no się, tego w filmie nie, nie ma, ale...
Tak zazwyczaj było.
A, ale...
<laughs> Mówi, że coś tutaj nowego wymyślili sobie.
Chociaż niekoniecznie, może tu coś pokazali, no.
No wygrał, wygrał. Muszę oddać, ale nie biorę. Ale bawimy się od następnego. Od następnego znowu liczymy tak samo, jak robiliśmy to w Lego Indiana Jones dwa.
Tak! No jeszcze jeżeli tu będę, no to...
Tak samo, dokładnie. Oj, dużo tego znaleźliśmy.
Tak samo dokładnie wygram.
Nie wygrałeś wtedy chyba.
Wygrałem, wygrałem.
No nie, nie.
Tak.
<laughs> Nie było oficjalnego ogłoszenia wyników.
Dokończ opowieść.
Dokończ opowieść.
Dokończ.
Także dokończmy. Ja jestem ciekaw, co nam tutaj pokażą ciekawego. A ty?
<laughs> Ja wiem, co pokażę. <laughs> Mniej więcej. <clears throat> Nie, nie, piraci nie byli skazywani przez... <laughs> na dyby, tylko na powieszenie, na śmierć. A to była raczej taka kara polegająca na ośmieszeniu. No Will, co prawda, zbuntował się przeciwko gubernatorowi i faktycznie próbował uwolnić Jacka.
Czy oni chcieli w niego rzucić świnią?
A co to za problem? <laughs>
No, jak zwykle się cwaniak wywinął.
Skoczył z tego miejsca, bo z tego miejsca dokładnie spadła Elizabeth. Wiedział, że nic mu się nie stanie, a na dole było mnóstwo skał.
Ale nie w tym miejscu.
Teraz lizanko na koniec filmu. <laughs> A komodor przyjął to z godnością. I tak oto William i Elizabeth stali się parą. A kapitan Jack Sparrow odzyskał swoją czarną perłę.
Widać fan kitesurfingu.
Nie na długo. Lubi żółwie.
Tak.
<laughs> I zupę z żółwi.
Jadłeś?
Nie. Ale on lubi.
Ja też. No tak. dziesięć przecinek jeden procent.
Prawie jak jedenaście. Tylko bez zera.
Prawie.
By musiało być.
Tak.
Tego w filmie oczywiście nie było. Jeżeli ktoś ogląda, to dobrze wie. Jakiś fragment z małpą był, ale to, że Barbossę tutaj ktoś <laughs> wyciągnął, to nie było pokazane.
Tajemnicza, brązowa postać. I niech pozostanie tajemnicza i brązowa do następnego odcinka.
Tak, do następnego odcinka, bo pewnie wtedy, no, w sumie tak.
E, dalej niż następnego. Do jeszcze dwa, trzy odcinki.
Do któregoś tam z właśnie drugiego filmu.
Do następnej części. Tak.
Wówczas poznamy kogoś innego niż ci robotnicy, których nie chcemy oglądać.
Travel. Dlatego przełączyłem na port.
Słusznie.
A w porcie zawsze wiele się dzieje.
Ale nie wiem, dlaczego mamy tylko dziesięć procent, skoro z Jarkiem mieliśmy więcej.
No bo jesteście słabi.
Nie wiem, mieliśmy więcej.
Jesteście słabi.
<laughs>
<laughs> Nadal to...
No, niech ci będzie. Ale w każdym razie, słuchajcie, w tym odcinku to chyba wszystko. Raczej w tym porcie nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że już możemy sobie grać w trybie dowolnym wszystkie, wszystkie z tych misji. Czy to będziemy robili, to już zależy od was w sumie bardziej. Czy ktoś będzie chciał oglądać to, czy też nie. A, jest co robić, wydaje mi się, bo tylko w Tortudze i... No, i tutaj może...
Ale nie skupiliśmy się też na tym, żeby tego...
No nie, no jasne. O, a tu mieliśmy dość dużo z kompasu, ale dobra, no, dość dużo.
No bo to misja wymagała.
No, no tak, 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 tak było właśnie, pamiętam. No co, mamy coś do dodania, chcemy coś pokazać, chyba, chyba, chyba.
Ja bym chciał powiedzieć do widzenia.
No, no też właściwie, no to jakby wypadało, nie?
To powiedz.
I kurczaka w ogonie jeszcze. Tak.
No maka na kurczak.
A ile mamy pieniędzy? Jedno, jedną, jedną rzecz bym sprawdził.
Niewiele.
No, za mało, żeby mieć mnożnik, bo mnożnik kosztował pół miliona. Tak. No więc pewnie za dwa trzy odcinki to ogarniemy. Na te odcinki oczywiście was bardzo serdecznie zapraszamy.
I dziękujemy za dotychczasowe, które obejrzeliście.
Tak. Ale sobie czy za oglądanie dotychczasowych odcinków?
Dziękujemy za tych... Do, za tych... No, dziękujemy za to, że oglądaliście nasz odcinek.
<laughs> Dziękujemy, po prostu może, bo się da.
Tak, no.
Na razie.
Nie, ten, nie komplikujmy sprawy. Do widzenia, cześć.
Niech moc będzie z wami.